Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF T D i mamy nowy update trzydziesty drugi i słuchajcie, w tym update'cie mamy quest system, questy generalnie dają devcoiny, no i uwaga, nowy exclusive unit jest właśnie za te devcoiny, także to jest ważna rzecz, że już nie za zwykłe coiny, tylko aktualnie w grze mamy devcoiny, czyli te z boss raidu i słuchajcie, za to dostajemy też pięćdziesiąt stat chipsów, także widzowie, chiperki normalnie tak wjeżdżają, możecie sobie zrobić lepsze staty, jak dobrze wiecie, ja mam póki co tylko na Oldmanie, no i jest to S K, B minus i B plus. Mega słabo. Ja wiem, to widzowie nie wygląda dobrze, ale w dzisiejszym update'cie większy szał zrobiło, zrobiło widzowie nowe, nowy Evolve? Tak, nowy Evolve. Nowa ewolucja zrobiła więcej szału. A chodzi tutaj dokładniej o to, że Goliath, czyli Goliath, potężny Goliath Endo Freddy, dostał widzowie Evo, no i tak naprawdę tak, mamy to. Mamy Goliath Endo Freddy. Potrzebujemy widzowie Juggernauta Boniego, to już mam. Potrzebujemy dwieście kłódek, potrzebujemy dziesięć tysięcy dusz, naprawdę dużo, sto agonii, piętnaście corrupted prezentów i dwieście pięćdziesiąt tysięcy tych devcoinów, naprawdę dużo. I ogólnie, z tego co wiem, no to wygląda to tak, że to jest Nightmare, a jego Evolve to jest widzowie normalnie Apex. Ja nie wiem jakim cudem, ale oni coś takiego zrobili, że ten właśnie tutaj Fredo, Fredo Fredbear jest normalnie, słuchajcie, Apexem po zrobieniu Evolve'a. No nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. No nagle Goliath Endo Freddy wraca do gry, dosłownie. Ja oczywiście takiego sobie kupiłem troszkę wcześniej, udało się tam zgarnąć. Był to zwykły, oczywiście jest to zwykły, z overclockiem, żeby mieć o wiele mniejsze tutaj, widzowie, oczywiście o wiele mniejsze cooldowny, no bo czemu nie, nie? Mi się wydaje, że cooldowny tutaj najważniejsze, żeby mu zbić. No i słuchajcie, sprawa jest taka, że sto tysięcy dusz jeszcze mamy, nie? Więc myślę, że jakieś kłódki, jakieś tam rzeczy to sobie podokupuję, chyba że to naprawdę będzie mega drogie, no to już może wyglądać to troszeczkę gorzej. Ogólnie troszkę postaci mam, wiadomo, troszkę tego tutaj wszystkiego jest. No nie jest to nic specjalnego. D J Music Mana Shiny to nie wiem, kiedy będę miał, bo na razie widzowie, no grałem o wiele mniej, także wiecie, no ciężko, żebym go zdobył. Mamy tak, misję. Słuchajcie, daily, mamy salvager jakiś, summoner, dwieście pięćdziesiąt razy summonować, zrobimy to. Zrobimy też, e, sprzedaż trzydziestu materiałów. Mm, tutaj mamy giereczkę, sto pięćdziesiąt wave na Endlessie piątce, piętnaście bossów na boss rajdzie. Na weekly mamy grać dziesięć godzin i tyle. Dostajecie expa do właśnie pasa tutaj, e, tego swojego potężnego pasika widzowie sezonu szóstego i dodatkowo też dostajecie te stat chipsy, no i właśnie tysiąc dusz, to jest dużo jak dla mnie, bo tak, dwieście pięćdziesiąt widzowie materiałów mamy wrzucić do merchanta, nie ma problemu, tym bardziej, jeżeli zdobywacie latarki. Ja mam latarek ile? trzysta sześćdziesiąt dziewięć, no to jak najbardziej robimy dwie misje naraz i to będzie mega, mega łatwiutkie. Circuit Breaker, mm, sto stat chipsów widzowie trzeba użyć. Defeat sto pięćdziesiąt bossów, ok, to są już mocne rzeczy. dwa i pół tysiąca razy summonować i obtain a glitched stat on a unit, no to jest grube. Naprawdę to jest bardzo trudne do zrobienia, to są specjalne misje. The Strongest, Summon or Open an Apex, czyli widzowie, no, otworzyć jakiegoś, zdobyć jakiegoś Apexa. W tym wypadku mamy jeszcze szansę w sumie na tego ziomka z eventu świątecznego, bo on znika dopiero za tydzień, czyli właśnie Black Ice Freddy, bo to jest Frostbite, tak? Jak to było? Evolve to Frostbite Freddy, dokładnie, więc jak Black Ice Freddy'ego traficie, to macie misję zrobioną, albo generalnie Astral Bonniego za zwykłe coiny, jak wolicie.
I tak, mamy tutaj jeszcze, uwaga, to jest dobre, Freddy. Mamy tutaj oczywiście pięćdziesiąt stat chipsów, widzowie chiperków, pięć tysięcy dusz za summonowanie dwieście Shiny Freddy. To jest grube, naprawdę, taka misja, potrzebowałem jej, to na pewno. Roll zero zero jeden procent enchant na unicie. Okej, Ultimate Power. No powiem wam, że to akurat jest łatwe, bo tutaj chodzi o to, żeby sobie wziąć jakiegoś zioma i wbić mu Vengeance, tak? Dobrze myślę? Vengeance albo Springlock. Jak wbijecie to albo to, to macie już misję zrobioną, także mega, mega spoko sprawa. Także na przykład jakbym chciał, no nie wiem, marionetkę sobie poulepszać, to bym mógł popróbować i zdobyć, widzowie, tą misję. Także tę misję sobie dzisiaj porobimy troszeczkę. Mamy nadal rajdy, swoją drogą, jakby, jakby ktoś tutaj jeszcze nie zauważył, to rajdziki zostały i no generalnie event świąteczny będzie nam znikał za niedługo i to w sumie tyle z takich znikających rzeczy. dwieście pięćdziesiąt, widzowie, latarek dajemy, pyk i mamy sprzedane. dwieście pięćdziesiąt souli zarobiliśmy, a do tego zrobiliśmy, widzowie, quesciki. Proszę bardzo, powinny być dokładnie tysiąc dusz, dziesięć stat chips i sto pięćdziesiąt sezon expa. Naprawdę to jest mega dużo, widzowie. Kolejny tysiak, a nie, tutaj setka, dalej dwa tysiące devcoinów, no i fajnie. No i oczywiście odbieramy też tutaj pasa i słuchajcie, sprawa jest taka, że ten ekskluzyw troszkę kosztuje, no nie mało, to na pewno. Jest, widzowie, sto tysięcy, tak, sto tysięcy devcoinów. No, na pewno nie jest to mało, ale też nie jest to na tyle, żeby tego nie zrobić. Jak najbardziej da się to zrobić, bo te devcoiny się fajnie zarabia, także tutaj ja bym naprawdę nie narzekał. I teraz tak, robimy summon unit, widzowie, i robimy summon pięćdziesiąt. Dosłownie mamy taką możliwość, także jak najbardziej z tego skorzystamy. Może się trafi Shiny Freddy, może się, widzowie, trafi, słuchajcie, coś fajnego typu Apex, no bo jedynie na to liczę. Nightmare to mnie nawet nie obchodzi. To jest właśnie to, że za te zwykłe coiny nawet Nightmare już nie obchodzi ludzi. No bo tak jest, nie? Mamy Shiny Freddy'ego, dobra widzowie, let's go. Robi się do misji, normalnie. Więc tak, jeszcze otworzę tak troszeczkę, ale miałem otworzyć generalnie tylko chyba dwieście pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie, ile tam było do misji, otwórzmy jeszcze raz. No i mamy kolejne Shiny Freddy, dobra widzowie, zobaczmy, jak to wygląda. O, jeszcze Secret Pity, dobra, to już zróbmy do Secret Pity. Będzie Secrecik? No oczywiście, Shadow Freddy, widzowie, ale nic poza tym, także mega lipa. No i słuchajcie, idziemy na tę misję, idziemy do naszego Fredbeara. Panie Freddy, siemano, jak tam kłeściki? Czy zrobiliśmy kolejne? Zobaczmy, mamy tutaj, widzowie, tak, summon dwieście pięćdziesiąt razy, pyk i kolejne devcoiny, kolejne dusze, kolejne stat chipsy, mega, mega dobrze, widzowie. Summon dwieście Shiny Freddy, już trzech mamy, dobrze to idzie. I tutaj mamy, widzowie, dwa i pół tysiąca razy mamy summon. O, dobra, to jest grube, tego jest naprawdę dużo. dwa i pół tysiąca, ja bym tego nawet nie zrobił, za mało mam coinów, nie da rady. Lecimy, widzowie, zrobić, myślę, jakiegoś kolejnego questika i zobaczymy, jak to wszystko tutaj dalej wygląda. A no i widzowie, nie powiedziałem o najważniejszej rzeczy, są teleporty. W końcu dodali teleporty, mamy na szybciutko story mode, boss raid, prize corner, unit workshop, work, workshop, workshop, no w każdym razie, widzowie, wiecie, o co chodzi. Endlessik event, także my lecimy na boss rajdy i zobaczcie, taki teleport od razu nas daje na miejsce i to jest bardzo, ale to bardzo spoko. Możemy kupić wręcza, zrobić jakąś kolejną postać, możemy też zbierać na tego ekskluzywa, ale raczej, widzowie, kupię wręcza, bo chciałbym porobić też kolejne postacie. Na razie tej Pandora boxów, no to nie będę kupował. Zrobimy, widzowie, więcej postaci ze statami, no bo to jest mega O P, naprawdę, to jest bardzo ważne, żeby mieć te postacie z dodatkowymi statami. Na przykład tutaj odblokujemy sobie zioma, Proszę bardzo, no i mamy od razu jakieś tam potężne mm, staty, znaczy potężne, no to jest A minus i B minus, nawet jest S S S chyba, takie najlepsze, jeżeli dobrze pamiętam. Także warto, widzowie, robić. Możemy jeszcze Frostbite'a albo inaczej, widzowie, startera, ulepszmy startera, co dostaniesz, ziomek? A minus, B minus, no dobra. Stat rora, ro, rora, <laughs> rola robimy, widzowie, reroll B plus, no lipa totalna, A minus i to wygląda tak, że jak traficie coś mega fajnego, czego nie chcecie, żeby zmieniało, no to przypominam, dajecie kłódkę, wtedy korzystacie z dwóch stat chipsów, no i generalnie jak trzy, no to cztery, wiadomo, cztery, jeżeli maksymalnie wszystko chcecie zachować, ale to bez sensu, no bo po co rolować? Po co mam rolować, jak już za-, zablokuję wszystko? To jest trochę dziwne, no bo jeżeli chcemy zmienić jedną rzecz, a dwie zostawić, no to okej, ale jak chcemy zostawić trzy rzeczy, to po co rolować? To mnie dziwi, nie wiem, nie wiem, nie, nie rozumiem. Mamy trzysta re-, rerole za to, ale my lecimy, widzowie, wszystkie, bo i tak mamy słabe. Okej, dziesięć procent damage, R N G cztery procent, nie wiem, co to dokładnie jest. Co to było R N G, widzowie? Czy to range? To chodzi, chodzi chyba o range'a, więc jakby range'a tutaj, tutaj nam zwiększa. Tak, obrażenia, range i cooldowny, to by było ok. A, B minus, no mega lipa, widzowie. Dobra, dawaj, dawaj, ziomeczku, dawaj coś fajnego, coś fajnego, żebym miał. Minus cztery cooldowny, on ma dobre cooldowny, bardziej bym celował S-kę. Uuu, no i widzicie, tu możemy już sobie zachować, żeby troszeczkę spróbować tam bardziej polecieć. No i po prostu, widzowie, w ten sposób to robimy i wtedy tutaj też zachowamy i używamy aż trzech, tak pokazałem, o co chodzi. No i proszę bardzo, mamy, widzowie, A minus A i S na mm, starterze. Myślę, że bardzo spoko, tym bardziej, że patrzcie, no fajnie to wygląda. Tutaj też już mamy i tutaj też mamy, ale to jest lipa, nie? Trzeba dużo tych po prostu chiperków zdobyć, żeby, widzowie, no dużo chipsów, dużo chipsów musimy zdobywać, żeby cokolwiek mieć. Ja sobie zagram, słuchajcie, i widzimy się, jak już ugram, bo chciałbym zrobić też misję i zobaczyć, jak dużo tych coinów jestem w stanie zdobyć tak po prostu na raz i zobaczymy, jak to pójdzie. Przypominam, aktualnie klan jest full jakby coś, chyba że, to tak, jest full, więc jak najbardziej ludzie grają, także jest full, więc nie musicie pytać, widzowie, bo na razie, no niestety miejsca nie mamy, ciężko jest, jest bardzo, bardzo tutaj pozajmowane, jest duży tutaj napływ potężnych graczy, także no nie ma, po prostu nie ma miejsca, bo wiem, że często pytacie, to wam od razu mówię. Dobra, widzowie, gram sobie, słuchajcie, tego boss ride'a, no i aktualnie zobaczcie, jak wygląda Frostbite Freddy. Pół miliona, słuchajcie, obrażeń, pół miliona H P bije, także moim zdaniem jest to no, bardzo dużo. Oczywiście brałem tutaj Glitched, brałem True Agony, mamy też Spring, Springlocka, no i takie, wiecie, połączenia cooldownu i damage'a. No nie gram długo, właśnie chciałem tylko sprawdzić, jak dużo się dostaje tych coinów i faktycznie nabija się ich, no, no całkiem dużo, nie? No dwa tysiące, słuchajcie, za chwilkę grania, no to naprawdę nie jest źle. Dodatkowo dziewięćdziesiąt dusz i trzy chiperki. Także trzy, trzy, trzy chipsy, dokładnie, tak, powiedzieć trzy chipsy, no to można się serio totalnie zamulić. Dobra, widzowie, w ogóle Old Man Krampus, trzydzieści dwa tysiące obrażeń, zobaczcie, jaki potężny. No oczywiście on jest ze Springlockiem, dlatego tyle ma. Ma troszkę większe cooldowny od Oldmana, ale Oldman, no przez to, widzowie, patrzcie, totalnie, totalnie jest do tyłu, dlatego że Krampus ma większy zasięg, no a tutaj Oldman nie daje rady, ma cooldowny mniejsze, ma mniej obrażeń, ale no słuchajcie, też ma mniej range'a, więc tutaj no tak średnio, ma tylko lepsze cooldowny Więc Krampus go totalnie outplayuje, widzowie, tymi tutaj statystykami. Także no Krampusik totalnie wygrywa. Mój Nightguard Afton sześć tysięcy obrażeń, to dosłownie jakby starter, który normalnie ma tam, nie wiem, tysiąc pięćset chyba z boosterami, nie pamiętam już dokładnie, ale naprawdę, no sześć tysięcy to widzowie jest mega dużo. Nie wiem, ja te boss rajdy lubię. Jakoś lubię to grać po prostu, no ale też nie chcę grać w odcinku cały czas, bo wiecie, no byłaby nuda. Także sprawdźmy, rozwalmy go i mamy trzy tysiące. Dużo, naprawdę dużo. Oczywiście na ten moment już sobie uciekniemy. No czy ja mogę tutaj wyjść? Nie mogę, <laughs> nie, nie wypuszczą mnie. trzy tysiące widzowie coinów, no i całkiem sporo bossów pokonanych, bo chciałem zobaczyć, czy faktycznie to liczy do tego questa, czy coś się tutaj, nie wiem, znowu popsuje. Zobaczmy, uwaga. Więc tak, Summoner, tutaj mamy complete, pięć bossów pokonanych, dokładnie, dobrze mówię, dobrze pamiętałem, byłem na awku, także wiecie, nie kojarzyłem. piętnaście bossów w boss rajdzie i dwa tysiące wtedy mamy coinów, mamy oczywiście tych dev coinów i sto dusz, słuchajcie, bardzo fajna sprawa, także te questy, no generalnie polecam robić, bo to naprawdę jest, wiecie, takie bezproblemowe. Nawet tutaj stat chipsy i tak używacie, i tak będziecie używali, będziecie próbowali zdobyć najlepsze tam staty na postaciach, no to wiadomo, że będziecie to ogarniali. Ja, widzowie, za to będę ogarniał najbardziej, uwaga, nie nowego ekskluzywa, no ale jak go kupię za soule, to wam pokażę oczywiście, ale bardziej chodzi mi o to, żeby zrobić Goliata Freddy'ego, także szukamy Corrupted Prezentów, szukamy Agonii, mm, tych Binding Locków, chyba tak to się nazywało? Nie pamiętam. Po prostu tych um, kłódek, no i dwieście pięćdziesiąt tysięcy coinów, to i tak będę musiał pograć te boss rajdy i tak. I z tego co widzę, te boss rajdy naprawdę są spoko, bo da się grać wiele wave'ów, no i totalnie z tymi enchantami, z dobrymi, wiecie, apexami, które mam, no bo Old Man, mimo że spada w cenie, jest naprawdę bardzo dobry, no to z takimi postaciami naprawdę nie będzie problemu wbić bardzo dużo coinów na jednym podejściu, także myślę, że totalnie, totalnie na luziku. Sprzedaje ktoś aktualnie, tak, Binding Lock, dobrze mówiłem, no mógłbym kupić, sześćdziesiąt souli to nie jest wcale dużo, mm, tam mieliśmy chyba, że sto ich trzeba, to całkiem sporo, no więc słuchajcie, każdy taki kupiony, nie wiem, czy to jest dobre value za Binding Locka, że sześćdziesiąt to może być, że chłop troszeczkę tak, wiecie, overprice'a walnął, no ale w każdym razie moglibyśmy coś tam na odcineczku już kupić do naszego Evolve'a, bo na pewno chcę zrobić Evolve'a Goliata. Co prawda nie będzie to Shiny Goliat, okej, no ale widzowie, będzie to Goliat, którego no po prostu możemy zrobić, no to zróbmy. Jak mamy już tego zwykłego, to zróbmy chociaż tego zwykłego, no i na pewno na Evolve'ie będzie lepszy, no bo to będzie Apex, nie? Z Nightmare'a robi się Apex, naprawdę. Więc tak to wygląda, jest to szalone, ale widzowie, no tak to działa, więc fajnie będzie to zrobić. Mamy tego Glamrocka Shiny potężnego, ja już go mam, cztery koła, nie wiem, czy to jest dobra cena, taka troszkę chyba droga. I teraz zobaczmy, co na innych plazach jeszcze mamy. Może mamy jakieś fajne, wiecie, tam corrupted prezenty tanie, mm, albo cokolwiek takiego taniego, nie wiem, cokolwiek, cokolwiek, szukamy. E, maszynka do kawy, mm, mamy tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy, bo ma Springlocka. Bez sensu, bo po co jej Springlock, jeżeli ma takie rzeczy, damage, R N G, cooldowny, to, to jest mega dziwna maszynka, nie? Bo totalnie potrzebujemy tam tylko range'a, no i tak naprawdę po co nam cokolwiek innego. Goliath Endo Freddy, mamy tutaj ze Springlockiem, jakimiś potężnymi S, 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 S i B Wow, to bym chciał. Widzowie, naprawdę, cooldowny minus siedem procent, aż bym go kupił, ale po co? Jak już mamy swojego, to bez sensu. Mm, Juggernauty chodzą po dziesięć ka, spoko sprawa, no jest potrzebny do Evolve'a, także ja myślę, że to wszystko właśnie spadnie, że na początku był szał, a teraz już jak widać totalnie to spada, także na luzie można znaleźć te materiały i ogarnąć sobie takiego Evolve'a, no słuchajcie, Apexa kolejnego, no to, to jest naprawdę szalone. Dobra widzowie, sprawdziłem i faktycznie ten Goliath Endo Freddy staje się Apexem, także macie Nightmare'a i dosłownie Nightmare'a, nawet nie musicie mieć go shiny, tak jak mówiłem, jak macie Goliatha, róbcie Evolve'a, bo serio się opłaca, jest po prostu o wiele lepszy. Co prawda range'a nadal ma słabego, naprawdę ma słabego range'a, cooldowny podobne, bo chyba trzy sekundy, no i generalnie obrażenia o wiele większe. Słuchajcie, ma też ziomek coś takiego jak Giant Slayer, że bije więcej w dużych przeciwników, cokolwiek to znaczy, ale widziałem na wiki, także naprawdę spoko to wygląda. Więc ja widzowie, to co robię, to w tym momencie szukam, o nie, no za dwieście to ci nie dam, to trochę dużo, stary. Troszeczkę tutaj, no troszkę poniosło, nie powiem. Ale słuchajcie, no jeżeli chodzi o te postacie, no to jak najbardziej w kolejnym odcinku myślę, że robimy Evolve'a. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale faktycznie na stat chipsach albo takich tutaj wręczach możecie naprawdę dużo zarobić. Robicie chwilę boss ride'a do setnego wave'a, sto ósmego chyba tam jest bossik, nie pamiętam, to robicie sobie i po prostu macie dwa tysiące coinów, dwa tysiące ty-, tych devcoinów, no to macie i sprzedajecie Afton wręcza za sześćset, za czterysta, ludzie jak najbardziej kupują. Także serio można mega zarobić w tym update'cie i to jeszcze poprzednim można było zarobić, bo to wtedy już było wprowadzone. Mm, A teraz mamy, słuchajcie, no też wiele więcej rzeczy, no i naprawdę, naprawdę jest spoko. To nie jest duży update, bo tak naprawdę Goliath Endo Freddy i, i tyle, nie? Z takich większych rzeczy. Więc zobaczymy, oczywiście otworzymy sobie też tutaj nasze exclusive prezenciki, no niestety nic fajnego. Tutaj widzowie, nie wiem, Epika otworzymy. Wow, na pewno coś będzie. Toy Chica, Toy Bonnie? Nie wierzę, zawsze je chciałem, normalnie, widzowie. A Rare, co mamy tutaj? Foxy, Toy Freddy, normalnie, dobra, będzie na coiny na przeróbkę. I słuchajcie, jeżeli chodzi oczywiście o ten odcinek, to będzie tutaj na tyle. Sprawa jest taka w ogóle, że nie widzę tutaj czegoś takiego jak questy. Czy oni to naprawdę zabrali? W sensie, tak mi się wydaje, albo nie wiem, albo jestem widzowie ślepy, albo te questy są już tylko jako z tymi devcoinami u tego Freddy'ego. Chyba tak to przenieśli, bo kiedyś było coś takiego, że mogliśmy odbierać jeszcze questy jakby w ekwipunku. Nie wiem, czy pamiętacie, ale było coś takiego, że tutaj w ekwipunku były questy. Nie wiem, da-, dajcie znać, czy dobrze mówię, bo nie pamiętam naprawdę. Ale tak, no mamy sto tysięcy widzowie dusz. Ja myślę, że polatam po Trading Plazie, więc was tutaj już zostawiam, widzowie, taki oto odcineczek z nowości. I słuchajcie, jest fajnie. Za tydzień kończy się event, także jak chcecie mieć tego, mm, Frostbite Freddy'ego Evolve'a, to radzę się śpieszyć, bo jest go dwanaście tysięcy, więc będzie całkiem, całkiem rare. Naprawdę, nawet bardziej od Gravelord Foxy'ego, także naprawdę okej. I słuchajcie, my robimy Goliata w kolejnym odcinku. Ja myślę, że pokupuję te rzeczy i zobaczymy, czy się uda, ewentualnie w kolejnym, kolejnym, ale słuchajcie, będę to robił i devcoiny trzeba zarobić i ogarnąć ziomeczka, bo naprawdę, no jest to bardzo fajna opcja na super kolejnego Apexa. Mamy wtedy jednego, drugiego, trzeciego i czwartego będziemy mieli. Także widzowie, Apexy w tej grze to już nie jest nic takiego, wiecie, trudnego do zdobycia. Bardziej ciężko jest zdobyć na przykład takiego Shiny D J Music Mana, czyli mowa tutaj jak zawsze o boosterach. Z boostery zawsze ciężko zdobyć i naprawdę, no z tym jest problem. Trzeba mieć mega dużo dusz, a ja tego tak naprawdę nie mam. No sto tysięcy dusz, widzowie, teraz to jest tak naprawdę całkiem mało. Dzięki za obejrzenie i siemanko.